To siwy dym, no. Idę do domu. Co ty to teraz zrobiłaś?
No i to was z butów wypierdoli.
Toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. Eien, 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 eien. Wil een stukje met haar rijden. Ukke, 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 ukke.
What you know about rolling down in the
Także mogą dać mi za to w pysk. Lej te kole, łychę, lole w obieg i rozpalaj. Więcej mogę, jestem bossem, jak się w tym postaram. Na początek driny z lodem, potem co tam stawiasz? Wszystko wbija w fotel, tracę flotę, świadomości latam. Więcej polek, zagramy to tu mogę wypić jeszcze sobie. Jutro kacyk, ale co ma być to będzie ziomek. Kiedy zaczynamy, kończymy z mordami takie biby po weekendzie w środę. Na wielkiej bombie, bez żadnych wspomnień, śmieszne historie i żarty w normie. Teraz 2000, jak błądzą nam się te karty złote.